Jan Stanisław Jankowski był bardzo wielkim człowiekiem. Podczas swojego ciekawego życia piastował wiele stanowisk, począwszy od ministra, a kończąc na urzędniku zusu. Ale tak naprawdę kim był nasz bohater? Przekonajmy się. Jan Stanisław Jankowski urodził się szóstego maja tysiąc osiemset osiemdziesiątego drugiego roku w małej wsi Krasowo Wielkie w zaborze rosyjskim. Był synem Józefa, będącego właścicielem ziemskim, i Julianny z domu Olenska.
Swoją naukę w szkole rozpoczął w gimnazjum filologicznym w Piotrkowie Trybunalskim. Karierę w tej placówce skończył w roku tysiąc dziewięćsetnym. Następnie zaczął studiować na Wydziale Fizyko-Matematycznym Uniwersytetu Warszawskiego, a potem na Wydziale Chemii Politechniki Warszawskiej.
W tysiąc dziewięćset szóstym roku wstąpił do Wyższej Szkoły Technicznej w Pradze, którą ukończył w tysiąc dziewięćset ósmym. W latach tysiąc dziewięćset dziewiątym do tysiąc dziewięćset trzynastego był asystentem na Wydziale Chemii Rolnej Uniwersytetu Jagiellońskiego.
Swoją karierę polityczną rozpoczął już podczas studiów, kiedy to wstąpił do Związku Młodzieży Polskiej Z oraz do Stronnictwa Narodowo-Demokratycznego. Dla przypomnienia, ta pierwsza była konspiracyjną organizacją polskiej młodzieży akademickiej, która działała we wszystkich rozbiorach. Ta druga zaś była legalnym ugrupowaniem politycznym o charakterze narodowym, na którego czele stał znany wszem i wobec Roman Dmowski.
W latach tysiąc dziewięćset pierwszym do tysiąc dziewięćset drugim był zaangażowany w tworzenie Związku Młodzieży Robotniczej oraz Związku imienia Jana Kilińskiego. Będąc członkiem tej ostatniej organizacji, współorganizował w tysiąc dziewięćset szóstym roku Narodowy Związek Robotniczy. W roku tysiąc dziewięćset ósmym zasilił szeregi Ligi Narodowej. Był jednym z inicjatorów tak zwanej Frondy N D, czyli oderwania się Narodowego Związku Robotniczego i innych ugrupowań od endecji. Bojąc się o własną wolność, uciekł do Krakowa, gdzie wstąpił do Komisji Tymczasowej Skonfederowanych Stronnictw Niepodległościowych jako reprezentant N Z R.
Swoją służbę wojskową zaczął w szeregach pierwszej kompanii kadrowej Józefa Piłsudskiego, a następnie w tysiąc dziewięćset piętnastym roku wstąpił do pierwszego Pułku Ułanów Legionów Polskich. W tym samym roku wszedł do Centralnego Komitetu Narodowego z ramienia N Z R.
Po odzyskaniu przez Polskę niepodległości zaczął pracować w Ministerstwie Rolnictwa i Dóbr Państwowych oraz w Głównym Urzędzie Ziemskim. Był współzałożycielem Narodowej Partii Robotniczej i prezesem jej Głównego Komitetu Wykonawczego w latach tysiąc dziewięćset dwudziestym do tysiąc dziewięćset Dwadzieścia trzy. Następnie do roku tysiąc dziewięćset trzydziestego trzeciego piastował funkcję wiceprezesa i sekretarza tejże partii. W tysiąc dziewięćset dwudziestym pierwszym był nawet ministrem pracy i opieki społecznej w pierwszym rządzie Wincentego Witosa. W tysiąc dziewięćset dwudziestym piątym został podsekretarzem stanu w Ministerstwie Pracy i Opieki Społecznej, po czym w tysiąc dziewięćset dwudziestym szóstym objął funkcję ministra tego resortu.
Po zamachu majowym przeprowadzonym przez marszałka Józefa Piłsudskiego podjął pracę w Zakładzie Ubezpieczeń Społecznych. Jan Stanisław Jankowski oprócz tego wszystkiego był wiceprezesem Zjednoczenia Zawodowego Polskiego. W latach tysiąc dziewięćset dwudziesty ósmy do tysiąc dziewięćset trzydziesty piąty był posłem na Sejm, a w latach tysiąc dziewięćset dwudziesty siódmy do tysiąc dziewięćset trzydziesty czwarty radnym Warszawy. Jego przygoda z Narodową Partią Robotniczą zakończyła się w tysiąc dziewięćset trzydziestym piątym, kiedy doszło do sporu pomiędzy Jankowskim a Karolem Popielem. W tysiąc dziewięćset trzydziestym siódmym stał się członkiem Stronnictwa Pracy.
Jan Stanisław Jankowski podczas drugiej wojny światowej przyjmował wiele pseudonimów, a w nich między innymi doktor Jan Klonowski, Sobolewski, Sobul. Na początku działał w instytucjach opieki społecznej. W tysiąc dziewięćset czterdziestym pierwszym objął urząd dyrektora Departamentu Pracy i Opieki Społecznej Delegatury Rządu R P na kraj. Pod koniec tysiąc dziewięćset czterdziestego drugiego został zastępcą delegata rządu R P na kraj, a następnie sam objął tę funkcję w kwietniu tysiąc dziewięćset czterdziestego trzeciego po aresztowaniu Jana Piekałkiewicza. Od tysiąc dziewięćset czterdziestego czwartego był wicepremierem kierującym Krajową Radą Ministrów.
Zatwierdził on decyzję o rozpoczęciu powstania w Warszawie. Podczas rozmowy z Janem Nowakiem Jeziorańskim miał powiedzieć:
My tu nie mamy wyboru. Burza nie jest w Warszawie czymś odosobnionym. To jest ogniwo łańcucha, który zaczął się we wrześniu tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku. Walki w mieście wybuchną, czy my tego chcemy, czy nie. Za dzień, dwa lub trzy Warszawa będzie na pierwszej linii frontu. Trudno sobie wyobrazić, że nasza młodzież, którą myśmy szkolili od lat, damy jej broń do ręki, będzie się biernie przyglądała albo da się Niemcom bez oporu wywieźć do Rzeszy. Jeżeli my nie damy sygnału do walki, ubiegną nas w tym komuniści. Ludzie wtedy oczywiście uwierzą, że chcieliśmy stać z bronią u nogi.
W początku powstania naziści zaczęli wypędzać ludność cywilną z Warszawy i okolic. Miejscem, w którym gromadzono tych ludzi, był niemiecki nazistowski obóz koncentracyjny Dulag sto dwadzieścia jeden Pruszków. Nasz bohater też musiał się niestety w nim znaleźć. Na szczęście pojawił się w tym strasznym miejscu z podrobionymi dokumentami. Dzięki temu udało mu się zwolnić ze względu na wiek.
Wojna chyliła się ku końcowi. Ale czy nastał wieczny spokój dla naszego Janka? Nic bardziej mylnego. W marcu tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku wraz z innymi przywódcami Polskiego Państwa Podziemnego został aresztowany przez N K W D. Poleciał do Moskwy, gdzie osadzono go w więzieniu na Łubiance. Takim sposobem rozpoczął się tak zwany proces szesnastu.
Prokuratura oskarżyła Jankowskiego, Leopolda Okulickiego, Stanisława Jasiukowicza, Adama Aleksandra Bienia i innych o to, że byli organizatorami i kierownikami polskiej organizacji podziemnej na tyłach Armii Czerwonej na terytorium zachodnich obwodów Białorusi i Ukrainy, na Litwie i w Polsce. I działając według instrukcji tak zwanego rządu emigracyjnego, kierowali robotą wywrotową przeciwko Armii Czerwonej i Związkowi Socjalistycznych Republik Radzieckich, dokonywaniem aktów terroru w stosunku do oficerów i żołnierzy Armii Czerwonej, organizowaniem zamachów dywersyjnych i napadów podziemnych oddziałów zbrojnych, prowadzeniem propagandy wrogiej wobec Z S R R i Armii Czerwonej.
Moskiewski sąd skazał go na osiem lat pozbawienia wolności, pomimo tego, że był obywatelem innego państwa. Mimo to zachodnie cesarstwa nawet nie zaprotestowały przeciwko tak jawnemu pogwałceniu prawa międzynarodowego.
Prawdopodobnie dwa tygodnie przed końcem odsiadki, a dokładnie trzynastego marca tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego trzeciego roku, został zamordowany we Włodzimierzu nad Klaźmą w Związku Socjalistycznych Republik Radzieckich. Spoczywa w zbiorowej mogile razem z między innymi Johannem Laidonerem, który był estońskim politykiem słynącym z walki o niepodległość swojego kraju.
Symboliczny grób Jana Stanisława Jankowskiego znajduje się na cmentarzu wojskowym na Powązkach w Warszawie.
Chcielibyśmy, aby to, co dzisiaj Wam przedstawiliśmy, mamy nadzieję w jak najlepszy sposób, utkwiło w Waszych głowach. Każdy z nas powinien wiedzieć chociaż cokolwiek o osobach, które walczyły, a nawet ginęły, za wolność naszego kraju. To dzięki nim możemy dzisiaj nie martwić się o dobre jutro.
Dzięki nim możemy również dzisiaj wykonywać projekt na temat posłów drugiej R P w ramach projektu Sejmu Dzieci i Młodzieży.
Na koniec dodamy, że podczas wykonywania tego projektu świetnie się bawiliśmy, a jednocześnie staliśmy się bardziej świadomi i wdzięczni za to, co robili dla nas nasi przodkowie.